Siema, z tej strony Olnix i dzisiaj nagrywamy kolejny film. Dzisiaj jestem sam. Dzisiaj nagrywamy jailbreaka, bo jak pamiętacie, ostatni mój film był, że tam zalało przez wulkan, ale na szczęście już wszystko jest odbudowane i nowy update wszedł do jailbreaka i dodali takie oto auto, które, koszt- które miało kosztować albo za Robuxy, albo za dwa miliony, a albo za jakiś milion, coś takiego, a kosztuje mniej niż Roadster nawet. Więc teraz kupujemy. Buy. Kupiłem. Muszę się teraz zrespić. Sobie pojedziemy i tak jak opowiadałem ostatnio, wszystko tam pokażę. Nowe miasteczko, a ja zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Lajkujcie moje filmy i dzwoneczkiem dzwoneczkiem, a będą się pojawiały kolejne. No i jedziemy. Ale fajne to jest auto. Nawet fajne. Ale robi drifty. Dobra, jedziemy sobie przefarbować. Oczywiście tutaj wszędzie była lawa, już nie ma. I tu. Tutaj jest garaż. I tu sobie przefarbujemy. Teraz nowy jest garaż. Ale fajnie wygląda z moją teksturą moim zdaniem. I szybki jest bardzo. Dobra. Po pierwsze. Mil, jeden milion się trochę zmienił, teraz był biały, teraz jest czarny i jeszcze jakiś niebieski dach jest i tu wszystko za milion jest. Jeszcze prawdopodobnie będzie coś dodawane. Może będzie coś dodawane. Um, no i z jednym milionem tyle. To jest budynek, taki nawet podłużny. To jest po prostu budynek do wyglądania, tam w nim nic nie ma. E, tu zrobili płot. Tam kiedyś coś raczej będzie, bo na razie to tu nie ma przyjazdu, nic nie ma. Ym, tu, tu teraz są nowe lotnie, że nowy budynek, gdzie się bierze lotnię taką. Y, tutaj jest gun shop, jest trochę, trochę się zmienił. Y, tutaj jest taka, tu jest taka mała rzeka. I tu taki jeszcze most jest. Donat się fajnie zmienił. W środku mi się lepiej, bardzo lepiej się podoba niż wcześniej było. Ładnie to jest strasznie. Dobra. Obrabujemy go. Dzięki za donata. <laughs> Więc policjanci mają tutaj co robić. <laughs> Dużo stolików jest, więc to jest plus, fajne. To jest jeszcze, jest jeszcze jeden garaż, więc super. Tam dalej to jest już miasto. Tu paliwownia się trochę zmieniła. Paliwownia się zmieniła. I tutaj, jak ostatnio tutaj te, też było tu zalane wszystko, to teraz domki tu ładniej wyglądają. A nie, zbagowałem się. Tutaj teraz domki ładniej wyglądają, są o wiele ładniejsze. Może kiedyś to będą meble. Na razie są do wprowadzenia coś. Skrzynek wcześniej nie było, ale teraz fajnie wyglądają. I Deja stoi o tutaj. Ona stoi tutaj w tym domku. To jest taka dróżka, e, która prowadzi em, do no, takiej małej jaskini, w której nic nie ma na razie, są tylko poświetlane. Ym, tu jest dalej. Tu jest dalej to takie małe miasteczko. No i je, jeszcze, po, o, ten donat jest śmieszny, bo zapomniałem pokazać, bo on ma te oczy, tego zeza, to jest taki śmieszne. Um, dobra. Jeszcze w więzieniu się trochę zmieniło. Tutaj teraz zamiast tu auta są o tutaj. Nie ma Camaro. Um, jeszcze dodali coś takiego, że dla tych, co jeszcze nie umią grać w jailbreaka, to na przykład, że tu pokazuje, że można tędy wyjść. Na przykład. Um, a tutaj, czekaj, wejdziemy sobie tutaj do kanałów. Pójdziemy sobie o tu. Ogólnie um, update wszedł y, o siódmej pięćdziesiąt. Tutaj widać już ten, ale z tej strony wejść się nie da, niestety. Tutaj są, tu są takie te ślady pomagające, tu są strzałki, gdzie pokazuje, gdzie wyjść. Tutaj trochę... Aha, dobra, nieważne. Yy, tutaj można to sobie wysadzić, to już było, ale tu dodali taki kamień. To lepiej wygląda. Nie pytajcie się mnie, czemu drzewo lata. I w ogóle w środku jest takie coś małe, tylko powinno to być trochę większe, ale dobra.
A w środku też są takie kreski. Tu też jest. No i chyba tyle, więc mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Trzymajcie się, do następnego, do następnego odcinka. Cześć, pa, pa!